A.
Jestem gotowy.
Już?
Nie.
Para, pa, pararara. Mm, dwie lodówki.
Ktoś jest gruby.
Gruby. O!
Dzięki roz...
Boże, już, już rozbijają.
kubek.
O, ktoś mi to pomyśl przenieść. No. Dobra, współpraca panowie, lecimy dokładnie. Nie, tutaj, tutaj, bo zapełnicie punkt, zapełnicie punkt,
A to ile...
Nie zapełnimy.
zapełnicie punkt, nie rozpierdalaj!
Ślepy jesteś.
Już nie zapełnimy.
Rzucaj to.
Już ma poniżej.
No teraz <laughs> już się spełnicie.
I
Proste problemy, proste rozwiązania. Wystarczy zajebać przedmiotową ścianę.
No te, następnym razem zajebię łeb, dobra?
Co to jest?
To ci słowa. Puść to. Puść to, to się niesie w jedną osobę.
Chodź tu z wózkiem, bo ona tu za trzy lata dojdzie. Chodź tu, bo ona trzydzieści godzin się obraca.
Uważaj, tylko powoli.
jak w życiu, jak w życiu. O.
O kurwa.
Tak szybko zapierdalasz, jak ja w robocie. Grzeczny ziutek, stój, stój.
O kurwa ma!
A trzeba wózek z powrotem odstawić?
W sensie?
Wziąć z powrotem do naszej bazy wózek trzeba? Czy można go zostawić?
Nie, nie trzeba.
A, czy tak sobie dla sportu bierzesz?
A co, zabronisz?
Nie, tak się pytam po prostu.
Jest, jestem fanem wózka.
Czy to trzeba brać? Dobra, jesteś wózkowy.
Jezu, czemu on to uwaga?
A śmiesznie, bo w robocie jeżdżę na wózku. Robota do gry biorę.
Na wózku widłowym?
Tak. Zostaw mnie, brutalu. Co mi zagrodził drogę do bazy? No nie wrócimy do bazy przez tego cela.
Czyli to już takie bardziej skrzywienie zawodowe teraz.
Tak, mam fetysz do wózków.
<laughs>
O chuj. Czy on jest w naszym statku?
O, o.
Co?
No wózek ciągną.
No bo Daniel jest, mówi, że jest wózkowym, bo jeździ wózkiem i bierze wózek.
Co ty?
Jep.
Patelnia.
O M G.
Ale nie wystarczy.
O!
Jest jeszcze miecz.
A ile kosztuje patelnia?
A ile mieć? Patelnia często jest i tak.
No zostaw!
Co ty wpierdalasz?
<laughs> Chrup, chrup.
W razie.
Tu jest jakaś opcja healowania kogoś?
Wiesz, że teraz widzisz wszystkich na mapie.
Tak?
Tak.
No.
Tak, musisz go poddusić.
O tak, kinki.
Boże, Natalia, przestań.
Poleczyć wtedy.
Diamant.
Nie, nie wyjdę za ciebie.
Dobra, rozjebałem.
Jesteś upośledzony.
No.
A to...
Ej, chodźcie! Potrzebuję dwóch, potrzebuję jeszcze jednej osoby.
To.
Dobra, biorę sam.
Aj, tam.
Dawaj, dawaj, kurwa.
Uuu, uuu.
Jedziemy, kurwa.
Dalej, ku...
Budzym.
murzynie. Jesteś od tego.
Kurwa, co wy robicie?
Wyjebcie ten pierścionek, wyjebcie pierścionek. Dawaj, ciągnij, kurwa, ciągnij.
Jesteście upośledzeni?
I nie rozwali się później?
Ciągnę druta. Kurwa, szorujemy.
Daniel, ciągnij!
W lewo, kurwa, bo obijasz!
Szorujemy po ziemi.
<laughs> O kurwa, to straci całą wartość.
Kurwa!
Weź do góry, do góry to podnieś.
To, to jebnie, to jebnie.
O chuj.
O, dobra, jest, G.
Chuj, daliśmy radę.
Już się naprawię.
O.
No kurwa.
W kaczkę ujebałaś!
O, to
Ups.
No i chuj.
O, o.
E, panowie, gdzie była szafa?
Uspokój się. Kaczącie!
Kaczon.
A kaczka zabija?
Daniel, co ty odpierdalasz?
A, hajs też można rozjebać.
Nie, żyje, tylko się uspokoiła.
Ta, wszystko.
Kurwa!
Oj.
No i...
No co ty robisz z tym?
<laughs> O chuj, żaba z nożami, żaba z nożami, spierdalamy.
Żaba.
O kurwa!
Pieniądze!
Nie!
Czekajcie, uśpię ją. Tylko Daniel musi zejść z celownika. Dobra, śpi.
O, nice.
Bijcie ją.
Bijemy!
Góra, dół, góra, dół.
Nie, uwaga na kaczkę!
Jebać, dawaj.
Nice.
Dawaj. No
To.
O fuck, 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 rzeczywiście.
i chuj, kaczkę ujebali. O, sześciopak znalazłem.
O kurwa, Alkus jebany.
Panowie.
Mamy już dwu, dwunastopak.
Tak?
Kurwa, piwo nie rozwalaj!
O, dobra, ja, ja podziękuję.
Ty rozwalasz.
No, o, dwa sześciopaki, to się dogadamy. Kaczka spierdalaj.
Dobra, lecimy z kurwami.
Tutaj.
Chodźcie tu, bo to jest hipopotam.
No.
Jak to jest hipopotam? <laughs> Nie. No. Czemu nie podskoczysz po prostu?
Popiję herbatę. Mhm.
No. Chuj, a, drogi zrzut jest.
Nie rozpierdol, wydrę ryja.
No właśnie.
Dobrze.
No? No?
Kurwa! Czemu to wyższy?
<laughs> Nie mo.
Jeszcze, jeszcze jest coś warte.
<laughs> Jeszcze jest kurwa coś warte, pocieszenie.
<laughs> Kurwa, trzymaj to.
Jest
O chuj.
O, ja, o widziałem to kurwa, pięć tysięcy na minus kurwa.
Chwycisz to kurwa czy nie?
Rozważę twoją propozycję. Jak zjebałeś to ty, jak <laughs> zyskujesz to my.
Powoli, powoli. W lewo. O chuj, co to było? O chuj.
Aha.
Do kibla ją włożę i chuj.
Wszystko chce nas zabić.
Do kibla ją włóż.
O no.
Utop śmiecia.
Nie, bo ona się dusi.
Utop śmiecia.
No i utopiłaś.
Jeszcze raz, za mało.
Nie wiedziałeś, najlepszy czarny to taki, co jest za free.
Uwaga.
A chodź tu.
Uwaga, trzymam. Coś ty odjebała.
Drzwi się rozjebały.
Macie patelnię i macie drona.
Lubi te cosplay?
Patelnia.
O chuj. Nie mogę go jąknąć głową?
To może nie zadziałać.
Nie, to nie, nic nie zada.
No dawaj. Hehe, debil.
Oddaj tą głowę do wózka.
Czekaj, bo się, bo się bawię z tym skurwysynkiem. Wyciągnę go stąd. Chodź, chodź brutalu.
Ale cienias.
No co ty kurwa robisz?
Niechcący.
Niedomagający, ja pierdolę.
Dwa chromosomy więcej?
Ej, kto chce patelnię?
O chuj. Dobra, nikt tego nie widział. Ta książka może cię ugryźć?
Okej.
Nie wiedziałem, że ta książka może cię zajebać, jak biegniesz.
Natalia, bo cię zabiję workiem kasy, odsuń się.
<gasps> Nie, kurwa! <laughs> Ja cię nie masz.
Nie dotykaj mnie.
Puszczaj ją, skoro tak ładnie prosi. <laughs> Bo spadniesz do moczu.
Nie mam pomysłu.
O ty kurwo! Weź ten potion, żeby sprawdzić. <laughs> Nie, jeszcze nie puszczę.
Nie.
<laughs> Będziemy się jebać. Dobry. <gasps> Hajs!
Co ty odjebałeś, kurwa?
Ty się odrodziłaś i łbem go wypchnęłaś.
No tak, kurwa, widziałam, jak go pchasz. Jesteś jakiś autystyczny.
Właśnie po, ja po niego biegłem, niego, po niego biegłem, ty tempa pało. Właśnie.
Nie trafiłam.
Trolem, czy ty... Co się odjebało?